Pani senator, była pani między innymi pełnomocnikiem rządu do spraw zdrowia publicznego, do spraw wdrażania ustawy, na którą tak długo czekano. Pamiętam, że tak trochę ostatnim rzutem na taśmę była za państwa rządów zrealizowana. Później miały być sukcesy, miała być skonsumowane te efekty państwa pracy w formie Narodowego Programu Zdrowia Publicznego. No ale właściwie ucichło. Nie wiadomo, co się z tym programem dzieje. Sama, kiedy pytałam o efekty, o to, jak są wykorzystywane te pieniądze, miałam problemy z uzyskaniem tych informacji. Co teraz? Czy powinno się reanimować ten program? Czy czas jest, żeby zrobić coś całkiem nowego?
Tak, w dwa tysiące piętnastym roku wszyscy mieli nadzieję, że razem z ustawą o zdrowiu publicznym i Narodowym Programie Zdrowia wreszcie zmieniliśmy priorytety i z leczenia, z finansowania już skutków, czyli chorób, będziemy tak naprawdę prowadzili zupełnie inną politykę zdrowotną, przekierowaną na profilaktykę, na zapobieganie. No mija osiem lat. Z wielkim bólem i rozczarowaniem muszę powiedzieć, że Narodowy Program Zdrowia, który wtedy stworzyliśmy, nie został zrealizowany, nie uzyskaliśmy tych efektów, które były zakładane. Natomiast zdrowotność naszego społeczeństwa no, w tej chwili jest w opłakanym stanie. Jest to kwestia nie tylko pandemii, nie tylko tych wszystkich wydarzeń, które ostatnio się dzieją, ale przede wszystkim i całego długu zdrowotnego, ale przede wszystkim wielu lat zaniedbań, jeżeli chodzi o profilaktykę. Dlatego też Narodowy Program Zdrowia, który był oparty o zwalczanie czynników ryzyka, czyli tych elementów, które powodują powstawanie chorób, mam nadzieję, że w tej chwili będzie miał należne miejsce, że będzie miał należne finansowanie i, i że jego skonstruowany nowy plan przyniesie konkretne efekty.
A śledziła pani, na co te pieniądze szły? Bo trochę można się było pogubić.
Czy jeżeli mówimy o Narodowym Programie Zdrowia, to miejmy nadzieję, że są to cele najważniejsze, cele strategiczne, które są najważniejsze z punktu widzenia zdrowotności społeczeństwa. Nie polega to na tym, że jest szereg różnych drobnych programów, ale mocno strategicznie zbudowane kilka wyzwań, które przez wiele lat musi być realizowane. No tak się niestety nie stało. Pieniądze poszły na, równy, na różne cele, które w moim odczuciu nie przyniosły spodziewanego efektu, nie przyniosły efektywności wydanych pieniędzy i tak naprawdę mogliśmy przez ten czas zrobić o wiele więcej.
To gdyby teraz miała pani wskazać dwa, trzy cele, na których pani z pani perspektywy by szczególnie zależało, osoby, która nie dość, że tworzyła tą ustawę, to też no, w Senackiej Komisji Zdrowia zajmowała się y, także rozliczaniem y, rządowych deklaracji.
Powiem, że w dalszym ciągu podtrzymuję ten pomysł, aby to były czynniki, eliminacja czynników ryzyka. No, mamy w dalszym ciągu olbrzymi problem z otyłością i z nadwagą u dzieci, mamy problem olbrzymi z zaburzeniami psychicznymi u dzieci. Mamy smog, który zabija w tej chwili około siedemdziesiąt tysięcy osób rocznie, więc tych wyzwań naprawdę pozostały nam te wyzwania takie same, jak mieliśmy i mamy tutaj dużo do zrobienia.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.